Witam was w kolejnym filmie. No dziś nie z Gorilla Taga, bo dziś pokażę wam, jak mieć takie kamera mod jak u mnie. Często w filmach są jakieś, jest kamera mod, gdzie pomaga mi to bardzo nagrywać. I pokażę wam po polsku dziś. Nagrywam to, no bo niektórzy może mają, no są słabi z angielskiego i nie, trochę tam nie rozumieją, więc wam wytłumaczę po polsku, jak to mieć. I wszystko wam pokażę, wyjaśnię jak, a więc my już przechodźmy do filmu. Na pierwsze co wchodzicie na link w, mo- link w opisie macie do tej strony. Dwie bardzo ważne rzeczy. Monke Mod Manager, bez tego wam nie zadziała kamera mod, musicie mieć Monke Mod Managera. I po prostu schodzicie tutaj na dół i klikacie Monke Mod Manager. Ja już mam to zainstalowane, więc tego nie będę klikać, ale kliknę dla was tak po prostu tutaj. I tutaj po prostu instalujecie. A druga rzecz to ta kamera, ten kamera mod, czyli to się nazywa IZZYcam Mod V dwa. Po prostu tak samo, tylko tu nie schodzicie, bo tu nic nie ma napisane, klikacie po prostu tutaj, no i instalujecie. I już jak zainstalowało wam się, jesteśmy w Monke Mod Managerze, musicie sobie kliknąć ten B-, BepInEx. Musicie tutaj, jeśli go macie oznaczonego, to kliknijcie go sobie. Wchodzicie na Utilities i BepInEx folder. I tutaj macie plugins i... Oj, te, tego nie ma.
O, bracia, to co cheaty?
Te, tego nie ma. To, i ja już mam tu Easy, Easy Camera Mod, po prostu jak zainstalowaliście, to jak to zainstalowane, przenosicie sobie do folderu i no i macie tak naprawdę, ale to nie koniec. Za, jak sobie już wgracie, to na, wchodzicie na plugin znowu i tutaj musicie zaznaczyć komputer interface i wtedy na komputerze jakby będzie pokazywać się e, ta twarz. Na komputerze będzie pokazywać i będzie łatwiej wam nagrywać. I no właśnie chyba już tyle z tego co wiem. To jest łatwe, nie trzeba się trudzić. Tak że jeśli tutorial wam się podobał, zasubskrybujcie, zalajkujcie, a my się widzimy w kolejnym filmie, także siemanko.